Milena Rostkowska Galant, witam Państwa serdecznie. Zaczynamy od Europy i frontów. No i trzeba przyznać, że to, co dzieje się nad Polską, może się podobać, bo raz, pogodne niebo, na dwa, przyjemnie wysoka temperatura, ale nie męczący upał, no, z jakim mieliśmy do czynienia jakiś czas temu. Jeśli chodzi o to, co jutro, to we wschodniej części kraju, na Mazowszu niewykluczone burze, a te groźnie wyglądające chmury jeszcze jutro nie będą psuły nam humoru. No to sprawdźmy w takim razie, co przyniesie najbliższa noc, a ta jeszcze w południowej części kraju ze stopniowo słabnącymi opadami deszczu i gasnącymi burzami. Natomiast północna część kraju z pogodnym, a miejscami niemal bezchmurnym niebem. Temperatura do 15 stopni w Warszawie i 16 w Kołobrzegu, gdzie najchłodniej? W Zakopanem tam około 10 stopni. Nad ranem w rejonie Zielonej Góry pojawią się mgły. A już teraz sprawdzamy, jak chmury jutro będą wędrowały nad naszym krajem. No i należy się ich spodziewać, zwłaszcza w drugiej części dnia, na południowym wschodzie, na wschodzie, ale mogą pojawić się także we wschodniej części Mazowsza. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska, tu przez cały dzień piękna, słoneczna pogoda, a temperatura do 25-26 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu poranek pogodny, ale w ciągu dnia na wschodzie regionu oraz w rejonie Warszawy niewykluczone burze. Temperatura do 25 stopni. W czasie burz silniejszy wiatr. Na południowym wschodzie temperatura do 25 stopni. Tu bardzo podobnie jak na północnym wschodzie, to znaczy poranek piękny, słoneczny, a w ciągu dnia pojawią się chmury. Na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu i w górach niewykluczone lokalne burze, a w czasie burz silniejszy wiatr. Natomiast na południowym zachodzie pogodne niebo, temperatura do 25 stopni, wiatr zachodni słaby. Już teraz sprawdzamy, co przyniosą nam kolejne dni. A środa na zachodzie z chmurami i z opadami deszczu. Poza tym pogodne niebo do 27 stopni. Czwartek z deszczem już w całym kraju od 19 do 24 stopni. Piątek w centrum przyniesie deszcz, na północnym wschodzie burze, a temperatura od 21 do 25 stopni. Sobota z deszczem, burze na wschodzie, na północnym zachodzie nie powinno padać. Natomiast niedziela deszczowa już w całym kraju i do 22 stopni. Do zobaczenia.